Siemanko, tej strony Złoty_Portal. Dzisiaj czemu tak nagrywam teraz? Bo byłem po napój. Mm, dwa punkty. On normalnie kosztuje, już wam powiem ile. Mm, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to mam w sumie ten duży. Dokładam chyba siedemdziesiąt groszy, albo dwadzieścia, albo trzydzieści groszy i mam tego litrowego. Ja robiłem za punkty. Właśnie ubierałem akurat pięćset miałem punktów, ubierałem, no i zmieniłem. Aha, miałem dziś na trening jechać, ale potem już nie pojadę. Muszę dokończyć miniaturkę zrobić. A wieczorem może oglądam Free M M A. To będzie Free M M A. Zapomniałem słowa ubrać, ale to i mniejsza o to. No to parę minut do sna. Puste. Puste, to się nazywa zerówka. Zalewanie napoju. Wiecie? Na małego łyka jeszcze tyknie. I puste. To takie, takie to ja mogę zalewać. Mogę takie zalewać. Bo ci po cztery. W szkole, jak do szkoły chodziłem, to się kolegą nakładaliśmy, to więcej wyzeruję. Zawsze ja wygrałem. Ja te gry piję od czwartej klasy podstawówki. Albo trzeciej yy, piję od dwa tysiące trzeciego roku. Kiedyś to były, a nie teraz takie kijowe. Kiedyś to był taki jeden dobry smak. On kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Taka może mała saszetka, ja bym powiedzieć, taka może mała saszetka, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy się go kupywało, ale jak się go e, przypało do stanki i zalało się zimną wodą, to był smak. Teraz już takich nie ma. Ale nie pamiętam firmy, jak to się nazywa, ale były takie po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja znajdę na necie, to wam może skleję, y, opiszę nazwę, nazwę tego, y, tego produktu, ja znajdę. Bo montowało mi się raczej nie leciało.
Tu gdzieś kosz żeby wyrzucić? Gdzieś tu musi być kosz. Ach, nie tam. To wcale go wykreślimy. Pogoda ja będzie kosz, to się go wyrzuci. I co jeszcze mogę powiedzieć? Albo będę oglądał Fame M M A. Albo będę oglądał Fame M M A. I albo parę streama, parę streama. I będę oglądał Fame M M A. No i tam będę komentował walki. Bo pokażę wam, nie pokażę.
A gdzie ty idziesz? Do sklepu!
Pokażę wam tego, nie pokażę. Bo prawa autorskie. No więc widzimy się wieczorem. A ja się wam żegnam. Nara.